Witam zdrowo i finansowo, Hydraulik Finansowy, kolejne wydanie Ekspresu Codziennego. Dzisiejsze nasze pytanie brzmi, czy masz już podsumowanie wartości netto dwa tysiące dwudziestego drugiego? W zasadzie już możesz mieć i powinieneś mieć. Oczywiście pytanie dotyczy finansów osobistych, a zatem jest związane z treścią naszych spotkań, czyli z hydraulikiem finansowym. Jest to książka, podręcznik, który napisałem w formie multimedialnego podręcznika i jego podtytuł brzmi: jak skutecznie uszczelniać i zwielokrotniać domowy budżet. A więc mowa jest o tym, co zrobić, żeby mieć więcej z tych pieniędzy, które się posiada. I na podstawie tego, tej książki, tych rozdziałów i tego podręcznika telewizja T V T Rybnik przygotowała już drugi sezon spotkań pod tytułem Hydraulik Finansowy. Dzisiaj jest piątek, a zatem dzisiaj będzie w telewizji czołówka naszego programu, kolejnego, kolejny odcinek, a tu pokażę, jak wygląda ta czołówka, żeby każdy wiedział, gdzie i jak ją znaleźć. Aha, nie chce się odpalić. Teraz się może odpalić. Nie chce się odpalić. No to pewnie nie pokażę, skoro się nie chce odpalić. No to w takim razie pewnie będzie problem, może spróbuję jeszcze raz załadować. W każdym razie chodzi o to, żeby mieć więcej z tych naszych wszystkich możliwości finansowych, jakie mamy do dyspozycji. No a oczywiście do dyspozycji mamy te rzeczy, które na co dzień nam pozostają, czyli te pieniądze, którymi obracaliśmy w ciągu roku. I teraz pytanie brzmi całkiem zasadnicze, czy udało się nam już zrobić coś z naszymi płatnościami do tego stopnia, żeby podliczyć wszystko. I na tym polega podsumowanie wartości netto. Jeżeli mamy wartość netto, ją podsumujemy, no to wiemy, jak wygląda nasza sytuacja. Jest to jeden z podstawowych wskaźników, którą każdy, który każdy powinien posiadać. Ja o tym mówię w hydrauliku już w pierwszym rozdziale. Jak się zajrzy tutaj do hydraulika, no to można sobie przewinąć i zobaczyć treści książki i już w pierwszym rozdziale jest mowa o tym, czym jest wartość netto, czyli można spokojnie zobaczyć, na czym ta wartość netto polega i dlaczego i z jakiego powodu wartość netto jest ważna. Jeżeli nie wiemy nic na ten temat, to może obiło nam się o uszy coś takiego jak wartość netto w związku z jakimiś celebrytami. Na przykład w przypadku aktorów, znanych postaci, często się mówi, że wartość netto takiej osoby sięga tyle i tyle milionów. Współczynnik wartość netto jest nie tylko dla celebrytów, on jest dla każdego, bo każdy, kto ma swoje finanse osobiste, taką wartość netto powinien obliczać i z tą wartością netto powinien również sobie poradzić, czyli powinien wiedzieć, jak to wszystko poobliczać. No i tutaj taka no, dobra wiadomość jest taka, że nie ma problemu z tym, żeby wartość netto była czymś takim szalenie trudnym do obliczenia. Wartość netto jest dosyć prostym obliczeniem, ponieważ trzeba zrobić następującą rzecz. Trzeba zsumować wszystkie możliwości, które mamy, czyli wszystko to, co uzyskaliśmy, wszystko to, co zarobiliśmy, wszystko to, co mamy i dopiero wtedy, kiedy to podsumujemy, to możemy działać dalej. Czyli mamy wszystkie nasze rodzaje wydatków. Musimy sprawdzić, ile rzeczy mamy razem w ciągu roku zarobionych. Nasze pensje, nasze prowizje, nasze dodatkowe nagrody, wszystkie pieniądze, które zdobyliśmy, czyli suma naszych przychodów to jest pierwsza rzecz. No w zasadzie, skoro rok się skończył, to nie ma problemu z tym, żeby podsumować przychody. Wiemy mniej więcej, ile zarobiliśmy i to jest ta podstawowa rzecz, a więc o tym wiadomo. No i teraz trzeba to tylko po prostu podsumować, trzeba to tylko podliczyć razem, trzeba to tylko znaleźć w jednym zestawieniu tak, żeby wiedzieć, ile tego jest. Najprościej jest oczywiście, jeżeli ktoś na przykład zarabia i dostaje pensję. No to ma tam te swoje zestawienie, ile tego jest, no i wie mniej więcej, ile pieniędzy zarobił. Jak wie, ile zarobił, to ma podsumowanie ułatwione. Po prostu sprawdza, jakie pieniądze ma do dyspozycji i to są jego przychody, to jest jego zarobek. Jak już tę informację mamy, no to możemy sobie policzyć również to, co wydaliśmy. I teraz w naszych wydatkach jest o wiele więcej niż nam się wydaje. Przychody to jest z reguły jedna pozycja miesięcznie. Natomiast nasze wydatki to jest bardzo dużo pozycji miesięcznie i dlatego należy te wszystkie zestawienia podliczyć, żeby wiedzieć, ile pieniędzy wydaliśmy w ogóle w całości. Dopiero wtedy, kiedy wiemy, ile pieniędzy wydaliśmy w ogóle w całości, to możemy stwierdzić, jakie pieniądze tak naprawdę nam pozostały i dopiero wtedy możemy powiedzieć, co tak naprawdę mamy. Czyli dzięki temu wiemy, ile pieniędzy zostało nam w kieszeni. I to zestawienie razem łącznie stanowi o wartości netto. Czyli mamy różnicę, różnicę, która mówi nam o tym, ile pozostało po podliczeniu, co zarobiłem i co wydałem. Jak tę różnicę mamy, to mamy dopiero tak zwaną wartość netto, czyli tę właściwą wartość netto, o której wiemy, że ona nas obowiązuje. No i teraz pytanie jest takie, czy ta wartość netto, która nas obowiązuje, to jest coś, co traktujemy statycznie, czy traktujemy dynamicznie. Jeżeli ktoś ma z tym problemy, to może oczywiście w hydrauliku finansowym o tym dokładnie przeczytać. Hydraulik finansowy omawia te wszystkie możliwości. Ja zresztą we wszystkich swoich książkach na ten temat piszę, niezależnie od tego, w której czy w jakiej. Hydraulik finansowy jest akurat w wersji tej takiej multimedialnej, natomiast książki pozostałe, które napisałem, We wszystkich mówię o wartości netto. Tu jest tylko mój artykuł na sześćdziesiąt stron, to jest też moja książka. We wszystkich książkach mówię o wartości netto i to jest ta podstawa, którą trzeba przeliczyć. Dlaczego to jest istotne? Bo wartość netto, co prawda mówi nam, ile pieniędzy mamy, ale powinna nam powiedzieć o tendencji. Jeżeli z wartości netto wygląda, że zostało nam sto tysięcy, to można powiedzieć super, cieszę się. sto tysięcy dużo pieniędzy. Pytanie brzmi, co było w ubiegłym roku. Jeżeli w ubiegłym roku było pięćset tysięcy, a w tym mam sto, no to już nie jest to takie wesołe. A jeżeli dwa lata temu było półtora miliona, rok temu pięćset tysięcy, a w tym roku, a przepraszam, trzy lata temu było półtora miliona, dwa lata temu pięćset tysięcy, a rok temu sto, no to widzimy wyraźnie, że tendencja nie jest wzrostowa, tylko ma odwrotną tendencję, jest spadkowa, czyli zamiast budować wartość netto, tracimy majątek. Jeżeli z kolei jest odwrotnie, widzimy dokładnie, że na przestrzeni czasu ta wartość się ładnie buduje. W jednym roku mieliśmy na przykład długi, w drugim wyszliśmy na zero, w trzecim mamy pięćdziesiąt tysięcy, w czwartym siedemdziesiąt, w piątym sto, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt i ta wartość rośnie, to mamy bardzo dobrą wskazówkę dotyczącą tendencji. A zatem sprawdzanie wartości netto ma dwa, że tak powiem, bardzo istotne dla Was, dla nas takie działania i wskaźniki, które mówią nam o sytuacji finansowej. Jeśli sprawdzamy, to po pierwsze kontrolujemy finanse, więc to jest istotne, a po drugie wiemy, jaka jest tendencja. Na podstawie tendencji możemy podejmować decyzje dotyczące naszych działań, czyli musimy wiedzieć, czy to, co robimy, jest dobre, czy to, co robimy, jest złe. Jeżeli widzimy, że wartość rośnie, możemy się zastanowić, w jakim tempie przyrasta i co możemy zrobić. Mogło przyrastać nam tylko dlatego, że na przykład wygraliśmy w totolotka albo że dostaliśmy spadek, ale może też przyrastać dlatego, że zarabiamy więcej. Czyli czy jest tak, że rośnie sobie wolno ta wartość, czy na przykład jest jakiś tam skok i, i potem nie wiadomo, co się z nią dzieje. Więc jeżeli takie rzeczy sobie sprawdzimy, to wiemy, w jaki sposób poprawić naszą sztukę zarządzania finansami osobistymi. Bardzo dokładnie o wszystkim piszę tutaj właśnie w hydrauliku finansowym. Jeżeli ktoś chce zajrzeć do treści, to w pierwszym rozdziale jest właśnie pytanie, czym jest wartość netto. Można to dokładnie sobie przeczytać i również policzyć. I teraz najważniejsza informacja, bo ja zawsze wszystko przeliczam z finansowymi kalkulatorami. Otóż do liczenia wartości netto nie trzeba używać kalkulatorów finansowych. Tu wystarczy policzyć tylko zwykłe dodawanie, odejmowanie. Jeżeli ktoś potrafi zaprogramować Excel, pozliczać sobie kolumny, będzie mu o wiele łatwiej i o wiele prościej. Można to też liczyć nawet na papierze, ale przy pomocy kalkulatora albo Excela jest łatwiej. Nie trzeba liczyć tutaj wartości pieniądza w czasie, trzeba tylko policzyć nam tę różnicę pomiędzy tym, co mamy i tym, co wydaliśmy. Chyba że chcemy policzyć wartość związaną z inflacją, no to wtedy już bez kalkulatora finansowego sobie nie poradzimy, bo wyobraźmy sobie, że mamy Na przykład sto osiemdziesiąt tysięcy wartości netto, tyle nam zostało, taka jest wartość na początku roku, powiedzmy o, i przy tej inflacji, która wynosi teraz dwadzieścia procent w skali roku, jeżeli sobie policzymy, że jeden rok taką wartość zostawimy, to co się będzie działo na koniec roku? Zaraz policzymy. sto osiemdziesiąt tysięcy wyszło nam. To jest wartość z końca roku i teraz, jeżeli nie ma żadnych tutaj dodatkowych ruchów finansowych, wartość tych pieniędzy spadła do stu pięćdziesięciu tysięcy, czyli pokazuje nam to wyraźnie, jak tracimy, a ponieważ inflacja ma różne wartości, to można też w bardzo prosty sposób przeliczać, wystarczy popatrzeć. Jeśli by ta inflacja nie była dwadzieścia procent, to na przykład tylko szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na przykład, bo tam się mówi, że ona będzie różnie wyglądała, niech będzie taka, to znaczy, że zostało nam z naszych pieniędzy sto pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych i trzydzieści groszy. Do takich przeliczeń potrzebna jest wartość, potrzebny jest nam kalkulator finansowy. Jeśli go nie mamy, to możemy równie dobrze posługiwać się tylko i wyłącznie zwykłym przeliczeniem wartości netto, a o wszystkim jest mowa oczywiście w hydrauliku finansowym. Zapraszam serdecznie do czytania, do przeglądania, a przede wszystkim do podliczenia wartości netto. I jeszcze jedna inna ważna uwaga. Dzisiaj o dziewiętnastej w telewizji T V T Rybnik jest już kolejny odcinek Hydraulika Finansowego. Zapraszam. Kanał czterdziesty siódmy telewizji kablowej lub telewizja lokalna trzecia na południowych krańcach Polski, czyli na południu Polski w ten sposób, a w telewizji kablowej kanał czterdziesty siódmy. Można nas również znaleźć w YouTube. Zapraszam i pozdrawiam do następnego odcinka.